Siema, w już dwunastym odcinku Super Crazy Guitar Maniac Deluxe trzy. Jesteśmy po odcinku jedenastym i mamy już najlepszą gitarę.
Pick a song.
I dzisiaj zagramy Plan A by Nick Crockett. Już tu jest y, trudność crazy, szalona w ogóle. Gatunek Melodic Rock. Melodic Rock nie graliśmy tu chyba jeszcze. Był Indie Rock, ale nie Melodic Rock. No to nie pierdzielmy. Poprawię sobie tak. O, dobra. Jedziemy. I uwaga, Plan A by Nick Crockett pokonany. Poko- pokonaliśmy Krokieta. Jest perfect, new award. No to możemy przejść dalej, czyli już mamy dwanaście utworów za sobą.
Pick a song.
Zostały nam dwa najtrudniejsze. Betrayal of Fate by Gokizan i S O by Evil Duck. Czyli następnym razem będzie znowu Melodic Rock, Betrayal of Fate by Gokizan. Do zobaczenia.